Dzień dobry, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Murawa T V. Ja oczywiście jestem Kinetyk i dzisiaj przychodzę do was z kolejnymi typami na mecze piłkarskie. E, także na samym początku fajnie, że możemy się wreszcie zobaczyć, to znaczy właściwie wy możecie zobaczyć mnie, bo ostatnie odcinki bez kamerki, także raz jeszcze dziękuję za wyrozumiałość. No tak jak już mówiłem, czułem się fatalnie. Na szczęście fatalne nie były nasze kupony, a były one naprawdę bardzo dobrze, po, dobre, ponieważ aż trzy ostatnie kupony nam siadły, także ja jestem bardzo z tego, moi drodzy, zadowolony. Fajnie, że utrzymujemy taką skuteczność i mam nadzieję, że dzisiejszy kupon na Lidze Europy również się nam zazieleni. Zanim jednak on, to oczywiście nasz mecz specjalny, w którym jak co odcinek do wygrania pięćdziesiąt złotych, a będzie to spotkanie Ajaxu z Romą. Mecz, który zresztą pojawi się też w dzisiejszym odcinku w e, omówieniu i na kuponie, natomiast pojawia się on również dla Was jako mecz specjalny. Zapraszam do typowania w komentarzu wyniku. Pamiętajcie, że trzeba wytypować wynik spotkania, minutę strzelenia pierwszej bramki oraz dorzucić swój nick na Betclic, a osoba, która poprawnie wytypuje wynik meczu oraz będzie najbliżej minuty strzelenia pierwszej bramki, zgarnia właśnie pięćdziesiąt złotych zupełnie za darmo, więc myślę, że fajna opcja. A jeśli oczywiście konta jeszcze nie masz, no to zapraszam Cię bardzo serdecznie do rejestracji z linku w opisie bądź w przypiętym komentarzu. Z kodem B T V I P pięćdziesiąt zyskujesz pierwszy bezpieczny zakład bez ryzyka do pięćdziesięciu złotych, co oznacza, że jeżeli kupon Ci siądzie, no to norma-, normalnie wygrywasz pieniążki, ale jeżeli noga Ci się powinie, no to pieniądze, które postawiłeś, są Ci zwracane, pomniejszone jedynie o podatek. Także myślę, że fajna sprawa, zapraszam bardzo serdecznie do rejestracji, a my lecimy już, moi drodzy, do dzisiejszych meczów i do dzisiejszych typów. Jesteśmy już, moi drodzy, na Betclicu, przechodzimy do zakładki Liga Europy, no i myślę, że zaczniemy sobie od tych spotkań, których dzisiaj na kuponie nie będzie, to znaczy mecz Granady z Manchesterem United oraz Arsenalu ze Slavią. Jeśli chodzi o to spotkanie, to no tutaj mimo wszystko Manchester oczywiście jest zdecydowanym faworytem. Myślałem nawet, żeby na Czerwone Diabły tutaj postawić, e, aczkolwiek powiem szczerze, że po prostu uważam, że te dwa mecze są ciekawsze i to je dzisiaj sobie na kuponie e, wrzucimy. Natomiast szybciutko analizując to spotkanie, myślę, że spokojnie można stawiać mimo wszystko na Manchester United. Granada wiadomo, że potrafiła zrobić parę fajnych niespodzianek, no przecież chociażby wyeliminowanie Napoli za taką niespodziankę może być, może być uważane. Natomiast mimo wszystko w tym spotkaniu uważam, że Manchester wygra. Co więcej, jeżeli w ogóle chcielibyście w pewien pewniejszy sposób po prostu to spotkanie stawiać, to zawsze można postawić Manchester z podpórką i under cztery i pół gola, bo wątpię, żeby to było spotkanie, w którym pada jakoś bardzo dużo bramek. Jeśli chodzi o spotkanie Arsenalu ze Slavią, to tutaj powiem szczerze, że jestem strasznie ciekawy, jak Slavia wyjdzie na to spotkanie. Czy to będzie taki mecz, który oni raczej będą chcieli przeczekać i raczej głównym założeniem będzie niestracenie bramki, czy właśnie wręcz odwrotnie, głównym założeniem będzie jakaś bramka na wyjeździe, żeby u siebie można było spróbować zaatakować i spróbować jednak ten Arsenal wyeliminować. Powiem szczerze, że wcale bym tutaj czeskiej drużyny nie skreślał. Wiadomo, że Arsenal jest zespołem silniejszym, wiadomo, że są oni tutaj faworytami, ale zresztą to myślę, że nawet po kursach widać, że tych ci angielscy faworyci, mimo że na papierze są drużynami mocniejszymi, to realnie gdzieś tam Gdzieś tam te kursy wcale niskie nie są, bo wiadomo, że e, no załóżmy, że underdog w postaci Slavii czy w postaci Granady może tutaj sporo namieszać. E, My jednak, moi drodzy, przechodzimy do dwóch spotkań, które są teoretycznie mniej pewne, a które ja jednak na ten kupon wybrałem, to znaczy spotkanie Ajaxu z Romą oraz e, spotkanie Dynama Zagrzeb z Villarrealem. Zaczynamy od tego pierwszego pomiędzy drużyną holenderską a włoską e, i moi drodzy, tutaj ja sobie postawię po prostu czysty Ajax. Już tłumaczę dlaczego. Na początku myślałem, żeby stawiać Ajax bądź remis i powyżej półtora gola, albo nawet postawić powyżej półtora gola gospodarzy, natomiast ostatecznie stwierdziłem, że postawię po prostu na zwycięstwo drużyny gospodarzy. Ajax jest drużyną bardzo dobrze zorganizowaną. Wiadomo, że w lidze holenderskiej nie ma tak dobrych zespołów jak Roma i z nimi się tak często tam nie mierzy. Natomiast mimo wszystko widać było nawet w poprzedniej rundzie, że Ajax po prostu dobrze się czuje w tej Lidze Europy i moim zdaniem spokojnie tutaj poradzi sobie właśnie z zespołem z Rzymu. Co więcej, gdyby to był wyjazd, to miałbym tutaj jakieś wątpliwości. Natomiast z racji, że grają u siebie, raczej spodziewam się zwycięstwa. Gdybym miał obstawiać bezpośrednio wynik tego meczu, to powiedziałbym, że dwa jeden. Roma wydaje mi się znacznie, e, znaczy chciałem powiedzieć, że Roma wydaje mi się znacznie mocniejszym zespołem w ataku niż w obronie, ale to by nie była prawda. To znaczy Roma mi się wydaje zespołem, który ma mecze, w którym napad gra świetnie, a obrona gra beznadziejnie i ma mecze, gdzie jest zupełnie odwrotnie, gdzie w obronie ktoś odwali jakąś manianę, natomiast napad zagra całkiem nieźle, więc to jest taki troszeczkę zespół z dużym znakiem zapytania. Jeżeli weszliby w to spotkanie w bardzo dobrej formie, zarówno ofensywnej, jak i defensywnej, no to faktycznie ten typ mógłby być wtedy mniej pewny, natomiast moim zdaniem i tak uważam, że Ajax tutaj powinien sobie poradzić. Drugie spotkanie Dynamo Zagrzeb z Villarrealem. W ogóle chorwacka drużyna na takim etapie rozgrywek, myślę, że wiadomo, że Dynamo to jest troszeczkę inna sprawa niż, inna, inna historia niż historia w Polsce. Natomiast powiem szczerze, że za każdym razem jak widzę jakąś Slawię na tym etapie rozgrywek, czy Dynamo Zagrzeb, no to, no to gdzieś tam łezka wokół się kręci, że to nie są polskie zespoły i nawet nie będę wymieniał tutaj nazw tych polskich zespołów, bo naprawdę zupełnie obojętnie byłoby mi to, jaki ten polski zespół byłby na takim etapie, czy by to była Legia, czy byłby to Lech, czy byłby to jakiś Śląsk, Lechia. Naprawdę jest mi obojętnie, tylko, tylko niech wreszcie ta polska piłka pójdzie trochę do przodu, no ale myślę, że to są jeszcze takie czcze życzenia, tak czy inaczej. Wchodzimy sobie, moi drodzy, w zakłady kombinacyj- kombinacyjne, nie będę tutaj kombinował za dużo z tymi polskimi drużynami, ale pokombinuję troszeczkę, jeżeli chodzi o ten zakład. I tutaj, moi drodzy, stawiamy na to, że Villarreal wygra bądź zremisuje w tym spotkaniu i padnie w nim poniżej trzech i pół gola. Osobiście spodziewam się, że mimo że Dynamo jest tutaj gospodarzem, to raczej zagrają piłkę bardziej defensywną. Mają oczywiście niesamowitego Mirosława Orsicia, także piłkarza, który na pewno jakąś bramkę może tutaj ustrzelić, aczkolwiek osobiście uważam, że Villarreal swoją hiszpańską piłką, swoim długim utrzymywaniem się przy piłce, bo myślę, że tak ten mecz właśnie będzie wyglądał, sprawi, że Dynamo raczej będzie miało tutaj szansę jedynie z kontrataków. No i spodziewam się może jednej bramki dla Dynamo. Osobiście obstawiałbym jakiś wynik jeden do jednego z małym wskazaniem na Villarreal, że może dwa do jednego i właśnie stąd, moi drodzy, taki właśnie, taki właśnie zakład. Kurs trzy szesnaście, także całkowicie się wpisujemy tutaj w progresję. Stawiamy oczywiście, moi drodzy, pięćdziesiąt złotych. Także standardowo jesteśmy na pierwszym progu progresji, bo tak jak powiedziałem, trzy nasze ostatnie zakłady z rzędu siadły i miejmy nadzieję, że teraz będziemy kontynuować tą passę i że to będzie czwarty wygrany kupon, także e, zakład został oczywiście przyjęty, miejmy nadzieję, że się zazieleni, a Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Oczywiście piszcie w komentarzach Wasze typy, e, piszcie oczywiście typy na mecz specjalny, żeby dać sobie szansę na wygranie pięćdziesięciu złotych, rejestrujcie się w Betclic, a także dołączajcie do naszej grupy Typermania, do której link znajdziecie w opisie. Tam za samo dołączenie już zgarniacie darmowy zakład za pięć złotych, a na samej grupie więcej konkursów, także gorąco, gorąco zapraszam. A teraz dziękuję już za oglądanie, trzymajcie się, na razie!